Siemano wszystkim. Dzisiaj mamy trochę taki gruzowy odcinek, nie wiadomo tak o czym, bo się dużo pozmieniało, zaraz wam pokażę. Cyk. Robert pozazdrościł mi gruza i zakupił taką malinę. Patrzcie, M-pakiet. Strażak. Tutti. Proszę bardzo, M-pakiety, wszystko jest. Nie przeszło przeglądu, bo nie było ręcznego, więc to naprawiamy. Jeszcze wahacze z przodu Robert będzie wymieniał. To ta minuta osiem ogarnie. Ja to później jeszcze wam powiem, to ogólnie jest dwa osiem, więc jest moc. <clears throat> A tutaj jest mój. Piękny. I tak, robię płukaneczkę właśnie, ponieważ będziemy zmieniać olej, bo już przyszedł czas. Zerkniemy może do filtra powietrza, bo dwa lata <laughs> nie było zaglądane. To się przyda. Yy, I co chcę zrobić jeszcze? Yy, tu. Chcę ogarnąć te dziury. Hop. Dziurki. Tam i tam. No, kawałek blachy się da i się przykręci jakoś. No, yy, a i pokażę wam, co znalazłem ostatnio. Idę sobie wyrzucać śmieci. A tu przy moim śmietniku leży normalnie, patrzcie co. Cyk. Tłumik od motoru. Taki. I wpadłem na taki pomysł, że to górę odetniemy do tego yy, spawu. I się elegancko do gruza przyczepi. Będzie, tak jak w Subaru zrobimy, żeby tak na bok było. Ale to później, nie wiem czy w tym odcinku. No więc na razie zmieniamy olej, ja sobie chyba wjadę tu obok. No i zapraszam do oglądania. Jako tako się podjechało. Yy, jakoś nie będziemy się nad tym rozczulać. No tą płukanką też żeby długo się robiła, bo i tak ten silnik mi nic już mu nie pomoże. Tyle razy robiła robiona płukanka i tak będzie brał olej. Więc yy, zalejemy mu tylko pięć W pięćdziesiąt, tak jak to było i wcześniej. Spuszczamy ten stary, więc to to akurat minuta osiem. Bo tutaj więcej nic nie będziemy robić. A właśnie. W tym odcinku chcemy wsadzić zaspawany dyfer. Mamy go tu. Yy, I mamy też olej. Trzeba wymienić olej w nim. I będziemy go wsadzać. A więc oliwa wymieniona. Wyjąłem ten filtr. I cyk, po dwóch latach. Patrzcie ile bagna tu. Tam w ogóle jest trochę syfu. Zaraz odkręcę to w drugą stronę i to wyczyszczę. A więc stożek założony, olej zmieniony. Teraz bierzemy się za ogarnianie podłogi. A więc tak to wygląda. Spróbuję teraz odciąć naokoło trochę tego zardzewianego i przypasować blachę.
Gdzie, gdzie jest młotek?
A więc tak to wygląda, trochę też podmalowałem, żeby to nie rdzewiało tak bardzo. Teraz damy tu blaszki. Z tej strony mamy gotowe, pomalowane, już nie ma dziury. Teraz druga strona.
A więc mamy kolejną część z E trzydzieści dziewięć. W końcu po trzech latach wywaliłem tą, tą puszkę, która mi tak brzęczała. Już wam tego nie nagrywałem, ale z tych rurek, które mieliśmy z, z części, udało mi się dospawać. Nie wiem, czy to będzie widać.
O, tam jest ta rurka wspawana.
Yy, nawet, nawet fajnie mi się spawało, tylko że pod samochodem no to tak trochę posmarkane. No ale jakby przedmuchów jakichś tam nie ma wielkich, więc jest git. Ale teraz zobaczcie, mamy tu silniczek od sprysków. Mamy beczkę, mamy spryski. Będziemy robić natrysk. A więc po czasie mamy gotowe.
Tutaj te rurki łączą się w jedną i idą do silniczka. I tak, od silniczka idzie masa tutaj do tej śrubki. I później <laughs> tu mamy włącznik. Zaraz wam pokażę. O, tak się włącza. O, tu cieknie. Cieknie, to trzeba ogarnąć. No dobra. No i co? Spryski są, zaraz wam pokażę. No tu i tu. Tutaj leci nam na, na koło. Yy, na oba.
No i co? Yy, na razie w tym filmie yy, będzie na tyle. Dzięki za oglądanie. Siema.